Dzień dobry, dzień dobry. Kierunek Dolny Śląsk. A gdzie dokładnie Was dzisiaj zabieramy? Do Jeleniej Góry. Cześć, dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Jedziemy na Starocie. Gdzie jedziemy dzisiaj? Do Jeleniej Góry. Generalnie już tu jesteśmy, słuchajcie. Wstaliśmy o godzinie 3 nad ranem. Dla mnie to jest forma znęcania się fizycznego i psychicznego. Jarmark Staroci i Osobliwości w Jeleniej Górze odbywa się 2 razy do roku. Podobno jeden z większych w Polsce, a cieszy się w ogóle bardzo dobrą opinią i sprzedających, i kupujących, że jest fajna atmosfera. W ogóle odbywa się na mieście, w ładnych uliczkach Starego Miasta. Zabieramy Was ze sobą, chodźcie. Pierwsze obejście. Mówię, że idziemy robić pierwsze obejście. Słuchajcie, to nie jest Bytom, gdzie o 4:00 latają już z latarkami i szukają. Tutaj na spokojnie, 7 godzina, powolutku się rozkładają. Natomiast fajne to jest tutaj to, że te stoiska są rozłożone we wszystkich uliczkach tutaj dookoła rynku i można się pogubić. Ale z drugiej strony daje to jakąś tam szansę, żeby poszukać czegoś ciekawego, wejść w jedną uliczkę, w drugą uliczkę i wiadomo, że to nie jest tak, że wszyscy są na jednym placu i od razu wszystko widać, tylko jest faktycznie jakieś takie, no, zabawa. <laughs> Jest zabawa. Zabawa, bo nie wiadomo, wiecie, gdzie i na co się trafi. Widzicie, tu jest taka główna droga, a tam już też następni się rozkładają. Pogoda w tym dniu wyjątkowo dopisała i była to ogromna przyjemność chodzić pomiędzy starymi kamieniczkami i oglądać te wszystkie różności, które wyciągali sprzedający. Z samego rana nie było jeszcze zbyt wielu kupujących, więc naprawdę można było z wielką przyjemnością szwendać się pomiędzy tymi wszystkimi kamieniczkami i oglądać nie tylko starocie. To naprawdę duża giełda, więc zjeżdżają się tu sprzedający chyba z całej Polski i z zagranicy, bo również z Niemiec i z Czech, więc naprawdę jest na czym oko zawiesić. Przerwa to też uczta dla zmysłów. A jakie to było fajne, naprawdę wielka ceramiczna rzeźba. No i kartony. Dla miłośników kartonowego szperania popatrzcie.
Z minuty na minutę ludzi przybywało, ale te zatłoczone uliczki sprawiały, że atmosfera tego miejsca naprawdę dała się odczuwać jeszcze mocniej. No i coś dla mnie. Ale słuchajcie, odmówiłam sobie, nie przyznam żadnej cebulki.
Maybe I've been here before. I know the song I want this for.
Nie ma jak nigdzie. Pudła też są, jak wszędzie. Zgubiłam Rafała, to znaczy specjalnie, on już ma dość chodzenia ze mną, bo ja jestem za wolna i za dużo rzeczy mnie interesuje. A tu czego się nie robi dla przyciągnięcia uwagi. Czy już Wam mówiłam, że pogoda była tego dnia wyśmienita? A teraz słuchajcie, największe stoisko z dywanami, jakie kiedykolwiek widziałam. To środek rynku i schody wyłożone dosłownie w całości dywanami. Oprócz dywanów również inne ciekawe przedmioty, jak stare piece i wielkie rzeźby. Zawsze podziwiałam osoby, które handlują takimi rzeczami i zadają sobie bardzo dużo trudu, żeby w ogóle przywozić je i wystawiać, eksponować je i pakować z powrotem po każdej giełdzie staroci.
Szczególnie tutaj z tym backgroundem.
Tam. To moja ogromna słabość, manekiny. Normalnie kocham manekiny. Im starsze, tym piękniejsze.
Która jest godzina, Rafał? Późno.
16.
16, słuchajcie. Mamy dość. Podsumowanie jarmarku w Jeleniej Górze jest takie, że jest wielkim jarmarkiem. Mnóstwo ludzi handlujących, mnóstwo kupujących. Usytuowanie na Starym Mieście bardzo przyjemne, w wielu uliczkach, super, fajnie się chodzi. W plusy można łatwo zaparkować, przynajmniej my nie mieliśmy żadnych problemów z zaparkowaniem tutaj rano. Rzeczy jest bardzo dużo i wydaje się, że faktycznie no, fajne są te rzeczy, natomiast jeżeli chce się coś konkretnego kupić, no to już okazuje się, że jest ich troszkę mniej. Jakie jeszcze plusy jarmarku w Jeleniej Górze? Dużo ludzi w ogóle z całej Polski.
No nie wiem.
Dużo rzeczy z Niemiec, ale to nie znaczy, że one są jakieś tam złe. Fajnych rzeczy, takich innych niż przynajmniej u nas na naszym Górnym Śląsku. Minusy. Jakie są minusy?
Nie mam minusów.
Nie ma minusów. Albo takie jak wszędzie. Że <laughs> minusy są takie, że jak wszędzie, że niektóre ceny są za wysokie, a chcielibyśmy, żeby były niższe, no ale to wiecie, to jak wszędzie są niższe ceny, wyższe ceny.
Bambiki idą.
Kupiliśmy parę rzeczy. Pochwalisz się, Rafał, później tymi rzeczami?
A nie wiem właśnie.
Jak zawsze. Wracamy do domu. Zadowoleni? Rafał, zadowolony jesteś?
Pewnie.
Zadowolony. Fajne doświadczenie.
Fajnie, fajnie.
Polecamy każdemu faktycznie, jak macie troszkę czasu, żeby ten... Chodź, Rafał, możemy tam iść w ogóle w stronę rynku. Żeby w wolnej chwili można było tu przyjechać, wypić sobie kawę, pochodzić tutaj między tymi stoiskami.
I to też jeszcze jest.
Tak, bo to jest w zasadzie 3 dni. Słyszeliśmy, albo nawet od czwartku.
Od czwartku nawet niektórzy są ludzie.
Od czwartku nawet żeśmy słyszeli, że się rozkładają, czyli czwartek, piątek, sobota, niedziela. I pytaliśmy też znajomych, którzy się tutaj rozkładają, którzy tutaj handlują, że nawet do 19 godziny tutaj na tym rynku są i sprzedają. I są ludzie, ludzi nie brakuje, ludzi, słuchajcie, jest tłum, naprawdę tłum. Teraz wam pokażę, ile jeszcze jest ludzi. Przełączę, nie przełączę.
Musisz niżej zjechać.
16 godzina. Nie, bo chcę pokazać tak właśnie, żeby nie było do końca tych ludzi widać.
Aha.
16 godzina.
Pogoda jest bardzo ładna, nie?
Faktycznie tym razem no bardzo, bardzo dopisała.
Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy. Dokończę za Rafała. Czy udało nam się kupić coś fajnego? No pewnie. Efekty możecie poglądać w tym momencie na ekranach tego, na czym oglądacie ten film. A, i jeszcze chciałam dodać, że te smętne miny na końcu filmu to nic innego jak po prostu potworne zmęczenie po całodniowej gonitwie po targu staroci. Jeszcze podziękuję, że byliście z nami do samego końca. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i mówimy do następnego razu.